Rozłóż sup na prostym podłożu. Odkręć zatyczkę zaworu. Naciśnij przycisk zaworu i przekręć w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Przygotuj dołączoną pompkę, wkręcając wąż. Włóż końcówkę pompki w zawór i przekręć. Pompuj. Zalecamy napompowanie do jednego baru piętnaście P S I dla uzyskania odpowiedniej sztywności i wyporności. Manometr zacznie wskazywać wzrost ciśnienia dopiero gdy sup będzie już prawie napompowany. Wyjmij końcówkę pompki, przekręcając ją. Jeśli zawór został dokładnie zamknięty w pierwszym kroku, po wyciągnięciu pompki powietrze nie wydostanie się. Wkręć zatyczkę zabezpieczającą zawór. Jeśli planujesz pływać na głębszych wodach, zalecamy montaż finu. Obróć sup, aby to zrobić. W prowadnicę finu włóż podkładkę. Przesuń ją do początku prowadnicy, pozostawiając przestrzeń wolną. Włóż fin oraz przesuń go, aby wkręcić śrubę mocującą. Wkręć śrubę mocującą. Ustaw fin na końcu prowadnicy. Zdemontuj fin, a następnie wykręć zatyczkę zaworu. Po naciśnięciu i przekręceniu zatyczki powietrze zacznie się wypuszczać. Złóż sup do wygodnego przechowywania.